Dzień dobry Państwu. Dziś gościem Info Elbląg jest Stanisław Kluza, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego, wiceminister finansów w rządzie Kazimierza Marcinkiewicza oraz minister finansów w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Dziękujemy, że przyjął Pan zaproszenie wydawcy Info Elbląg i przyjechał do naszej redakcji.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Panie ministrze, więc może takie pierwsze pytanie na początek. Czym zajmuje się Komisja Nadzoru Finansowego?
Urząd Komisji Nadzoru Finansowego zajmuje się stabilnością i bezpieczeństwem rynku finansowego w Polsce. Oczywiście można stworzyć jakiś rynek bardzo stabilny i bezpieczny, bardzo podnosząc jego koszty. Zatem Urząd Komisji Nadzoru Finansowego dba również o to, żeby temu bezpieczeństwu i stabilności towarzyszył także pewien rozwój i wzrost. Trzecim elementem, który warto zaakcentować, jest kwestia ochrony interesów nieprofesjonalnych uczestników rynku.
Dobrze, więc proszę powiedzieć, jaka jest obecnie kondycja finansowa sektoru bankowego w Polsce?
Sektor bankowy w Polsce zdecydowanie lepiej sobie poradził niż wszystkie inne sektory bankowe w całej Unii Europejskiej. Żaden bank w Polsce nie wymagał dokapitalizowania, żaden pojedynczy podmiot nie prosił o dodatkowe wsparcie finansowe ze strony państwa, ze strony pomocy publicznej, a zatem polski sektor finansowy nie tylko, że nie potrzebował pomocy ze strony państwa, to również był w stanie zwiększyć swoją bazę kapitałową. Przykładowo współczynnik wypłacalności wzrósł na przestrzeni ostatnich trzech lat z ponad dziesięć procent do prawie czternastu procent. Jest to jedna z najwyższych miar w całej Europie.
Czy to oznacza, że kryzys ekonomiczny czy kryzys finansowy jest już za nami i na przykład mieszkańcom nawet naszego miasta nie grozi już to, że mniejsze banki mogą upaść?
Kryzysy gospodarcze mają taką specyfikę, że często są bardzo rozłożone w czasie. Również ten, który w tym momencie można powiedzieć ma wymiar globalny, jest kryzysem, który chociaż zaczął się gdzieś daleko w Stanach Zjednoczonych, to zdecydowanie jego konsekwencje również przekładają się na wszystkie pozostałe zakątki świata. W Polsce ta pierwsza fala dotycząca nowej inżynierii finansowej była zupełnie niezauważalna, dlatego ponieważ wielu takich instrumentów po prostu nie mieliśmy. Druga fala, która zaczęła się w zeszłym roku, ale również widać ją w tym roku, związana jest z pewnym deficytem, z pewnego rodzaju słabością finansów publicznych różnych krajów Unii. Mieliśmy temat Grecji, Irlandii, teraz niedawno prosiła o pomoc Portugalia. Polska, chociaż na tle tych państw wygląda zdecydowanie lepiej, to wiadomo, że również w jakimś sensie może doświadczyć tego. Pamiętajmy jeszcze o tak zwanej trzeciej fali. Bardzo często z tego typu kryzysów poszczególne kraje, poszczególne gospodarki wychodzą tak zwaną ścieżką związaną ze zmianą wyceny aktywów. Towarzyszy często temu również inflacja. To może być jedno z większych wyzwań polskiej gospodarki w najbliższych latach.
A banki? Czy w związku z tym możemy spać spokojnie, żadne mniejsze banki już nie upadną?
Sektor finansowy w Polsce zdecydowanie należy do bezpiecznych i stabilnych. Oznacza to, że prawdopodobieństwo pogorszenia się sytuacji któregokolwiek banku jest bardzo, bardzo niewielkie, znikome, wręcz statystycznie nieistotne.
Jeśli sektor bankowy w Polsce jest taki silny, to czy możemy się spodziewać w najbliższych latach, że potanieje obsługa kredytów?
Cena kredytów w większej mierze jest związana z konkurencją, z konkurencyjnością na rynku, niż z samą tylko i wyłącznie stabilnością. Tutaj należy też zwrócić uwagę na dwie rzeczy związane z ceną kredytu. Jedna to jest tak zwana nominalna cena kredytu, druga to jest realna cena kredytu. Ta nominalna jest związana w szczególności z tak zwanym referencyjnym kosztem pieniądza. Czyli przykładowo, jeżeli bank centralny już przeprowadził dwie podwyżki stóp procentowych, a analitycy bankowi prognozują, że będą kolejne, to nominalnie pieniądz w Polsce raczej będzie droższy. Z drugiej strony, jeżeli wzrasta nam konkurencja w sektorze bankowym, to marża, którą pobierają poszczególne banki z tytułu udzielanych kredytów, ta marża powinna się zawężać. Zatem będziemy z jednej strony mieli nominalnie droższy pieniądz, a z drugiej strony banki prawdopodobnie trochę będą musiały zejść z marży.
Proszę powiedzieć, czy Polska jako taki kraj przedstawiany jako zielona wyspa w, na tle Europy ogarniętej recesją, czy jest szansa na to, że z tego kryzysu ekonomicznego wyjdziemy obronną ręką, zaczniemy rozwijać się szybciej, mimo tego, że Unia Europejska za chwilę nam przyhamuje troszkę środki finansowe?
To znaczy, na pewno się kończy pierwszy, tak, pierwsza z tych takich dużych perspektyw związanych z finansowaniem i z różnego rodzaju środków na inwestycje o charakterze między innymi publicznym, to jednak nie zapominajmy, że Unia Europejska również rozpoczyna debatę mniej więcej od czerwca, jak, jakie środki, w jakiej formule stworzyć tą kolejną perspektywę finansową lat dwa tysiące trzynaście czternaście aż po dwa tysiące dwudziesty. Co więcej, tutaj przypomnijmy jeszcze jedną rzecz. Od pierwszego lipca to Polska będzie miała prezydencję w Unii Europejskiej, a zatem ta najważniejsza, wręcz ta lwia część tej debaty może przypaść na polską prezydencję. To jest bardzo duża szansa, bardzo duże wyzwanie. Poza tym pamiętajmy o jeszcze jednym elemencie, tak zwanym pewnego rodzaju mechanizmie konwergowania poszczególnych regionów w ramach Unii Europejskiej. Otóż jeżeli mamy regiony bądź kraje, gdzie średnia zamożność, średnie, średnia, pewne, średnie bogactwo, dochód na mieszkańca jest stosunkowo niski, to wówczas zawsze znajdą się pewnego rodzaju środki w Unii, które mają stymulować doganianie, zamykanie tej dziury, pewnego rodzaju tego, tego niedoboru rozwojowego. Pod tym względem zdecydowanie Polska ma bardzo dobre perspektywy, żeby o takie środki się jednak o takie środki zabiegać, żeby takie środki dostać. Inną kwestią to jest kwestia tak zwanej Zielonej Wyspy. Tutaj zdecydowanie Polska jest w sytuacji, porównując inne kraje Unii Europejskiej, gdzie powinniśmy doświadczać jednego z najwyższych temp rozwoju gospodarczego w Europie. Między innymi dlatego, że nasza, nasz dystans, pewnego rodzaju jesteśmy w ogonie Europy, nasz dystans, który powinniśmy zamknąć, jest jeszcze całkiem spory do domknięcia. Kolejna kwestia to jest kwestia tego, że my mając niższy poziom rozwoju ekonomicznego, a więc w jakimś sensie niższą bazę, to u nas pięć procent to jest czasami zdecydowanie mniej niż jeden czy dwa procent w krajach najwyżej rozwiniętych w Unii Europejskiej. A więc z tego punktu widzenia te kilkuprocentowe wzrosty gospodarcze są dla Polski w kontekście pewnych prognoz czymś zupełnie naturalnym.
Dobrze, panie ministrze, przejdźmy do tematu O F E. Reforma O F E jest dosyć mocno krytykowana przez różne siły polityczne. Są zwolennicy, są przeciwnicy takich rozwiązań. Proszę nam powiedzieć, czy przeciętny Kowalski, mieszkaniec nawet Elbląga, straci na tej reformie, czy zyska?
To znaczy bardzo dużo tutaj zależy od wielu perspektyw. Niemniej wydaje się, że trzeba spojrzeć na to trochę bardziej ogólnie. Otóż system emerytalny, w którym obecnie funkcjonujemy, powstał trochę ponad dziesięć lat temu. Przez tych przeszło dziesięć lat w zasadzie nie było większych zmian dotyczących jego pewnego dopasowania do nowej rzeczywistości, pewnego rodzaju jego uaktualnienia. Oznacza to, że każdy, każdy mechanizm, każda, każda, każda reforma wymaga jakiejś refleksji. I wydaje się, że właśnie jest to czas, w którym można się zastanowić nad kilkoma istotnymi elementami dotyczącymi optymalnego funkcjonowania każdego systemu. Przykładowo, tych debat dotyczących O F E można było przeprowadzić bardzo wiele. O, z punktu widzenia finansów publicznych, z punktu widzenia realizacji celów społecznych rządu, jak również jest ten jeszcze jeden, trzeci obszar, który można nazwać obszarem pewnej optymalizacji z punktu widzenia nadzorczego, czyli pewnego rodzaju kryteriów, które są związane z bezpieczeństwem i standardami technicznymi. Jeżeli chodzi o standardy techniczne systemu O F E, tutaj jako nadzór przygotowaliśmy całkiem wiele opracowań. Przykładowo te opracowania powstały pod opieką pana profesora Lesława Gajka, który jest zastępcą przewodniczącego w Urzędzie Komisji Nadzoru Finansowego i między innymi dotyczyły takich kwestii jak kwestia kapitałowa, pewna adekwatność kapitałowa systemu O F E. Te opracowania dotyczyły również spraw związanych z subfunduszami. Te opracowania dotyczyły kwestii związanych z opłatami, a zatem istnieje bardzo wiele obszarów związanych również nie tylko i wyłącznie z dylematem polityki w tym wypadku społecznej bądź polityki gospodarczej rozumianej jako fiskalnej, ale również tej technicznej, nadzorczej, jeżeli chodzi o optymalizację tego systemu.
Ale czy nie obawia się pan, że zwiększenie środków wpłacanych do Z U S spowoduje, że te środki będą przejadane w dniu dzisiejszym, a nie będą jednak odkładane na kontach Polaków na przyszłość?
To znaczy tutaj jest to zdecydowanie bardziej złożona debata i na pewno istnieje pewien element, pewnego rodzaju optymalizacja pomiędzy tym, ile jest wykorzystywane w danym okresie albo w jaki sposób, a w jaki sposób jest to przypisywane poszczególnym, poszczególnym osobom i na poszczególne konta. Przy czym pan przypomnijmy o jeszcze jednej rzeczy. Jest to właśnie pewien dylemat, który jest rozstrzygany w ramach polityki gospodarczej rządu. Czyli jest to optymalizacja pomiędzy polityką fiskalną i polityką społeczną. To wykracza poza kompetencje, poza pewien, pewną, pewną władność kompetencyjną Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego, dlatego tutaj nie sposób, żebym, żebym, żebym wkraczał w kompetencje rządu. Natomiast jest to jeden z głównych dylematów, który był rozwiązy- rozwiązywany w tej debacie.
Panie ministrze, czy często gości pan w naszym regionie?
Jestem w szczególności miłośnikiem polskiego morza. Z racji tego, że mieszkam w Warszawie, bardzo chętnie udaję się na Mierzeję Wiślaną. Prawie każde wakacje, to są różne okresy, czasami jest to kwiecień, to są moje wakacje, czasami jest to październik, to są moje wakacje, ale mniej więcej raz, dwa razy w roku odwiedzam ziemię elbląską.
Więc z pewnością ma pan jakieś refleksje dotyczące tego, jak, w jakim kierunku powinny rozwijać się takie miasta jak Elbląg, takie regiony jak region elbląski.
Wydaje mi się, że patrząc na Elbląg, na pewno znajdowałbym tutaj duże przewagi konkurencyjne, jeżeli chodzi o koszty pracy. Zdecydowanie tutaj mamy dosyć dobry rynek pracy, dosyć dużą podaż pracy, a jednocześnie ta praca jest stosunkowo tania. A więc dla firm, które, które są zainteresowane z inwestowaniem w turystykę, w transport, w, w obszar związany z obsługą rolnictwa, inwestycje infrastrukturalne. Często są to obszary o charakterze bardzo dużym nakładzie siły roboczej. Tutaj na pewno można znaleźć bardzo dobry rynek pracy. Także możliwość prowadzenia różnego rodzaju małych i średnich przedsiębiorstw, które wspierają obszary związane z turystyką, infrastrukturą, transportem. Zdecydowanie jest to bardzo atrakcyjne miejsce. Wydaje się, że to umiejscowienie na styku w, na drodze z Gdańska do Warszawy, blisko morza, w regionie wybitnie atrakcyjnym turystycznie, w bardzo blisko przejścia granicznego z Rosją, to wszystko są atuty, z których warto korzystać.
I ostatnie pytanie. Jest szansa na przekop Mierzei Wiślanej, czy nie ma? Tak szczerze, panie ministrze.
Osobiście nigdy się tym nie zajmowałem, natomiast z punktu widzenia szans rozwojowych Elbląga, abstrahując od wszystkich innych okoliczności, z punktu widzenia szans rozwojowych miasta Elbląga, na pewno miasto by na tym bardzo dużo zyskało ekonomicznie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, jako wydawca serwisu chciałbym panu serdecznie podziękować za przyjęcie mojego zaproszenia i udzielenie wywiadu dziennikarzowi serwisu info elblag kropka p l. Na pamiątkę spotkania w naszej redakcji chciałbym panu przekazać kilka egzemplarzy prezentacji multimedialnej o Elblągu, którą wydała agencja reklamowa Gabo jako wydawca serwisu info elblag kropka p l. Mam nadzieję, że zawartość tych krążków przybliży wiedzę o Elblągu, a jednocześnie pokaże, że Elbląg naprawdę jest pięknym miastem i warto w nim inwestować.
Dziękuję serdecznie.
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.